Musimy się ładnie ustawić teraz.
Nie tak często w takim czy innym szpitalu zjawia się minister zdrowia i nie tak często przecina w nim wstęgę.
Grazie mille! Grazie.
A tak właśnie było dziś w szpitalu przy Polnej w Poznaniu.
Mówiąc o rozwoju systemu opieki zdrowotnej w Polsce, musimy bardzo poważnie traktować innowacje.
Tutaj tą innowacją jest nowe Centrum Histeroskopii w znieczuleniu miejscowym.
To jest taka część do przygotowywania leków i procedur dla pacjentek.
Zabieg histeroskopii polega na badaniu wnętrza macicy. Przeprowadza się go między innymi u kobiet, u których występuje krwawienie niezwiązane z miesiączką. Teraz przy Polnej taki zabieg będzie możliwy w znieczuleniu miejscowym, zamiast krótkiej narkozy. Czyli zupełnie jakby to była na przykład zwykła wizyta u dentysty.
Robimy wszystko, aby ograniczyć emocje, ograniczyć napięcie. Każda z naszych pacjentek może w czasie wykonywania tego zabiegu wybrać sobie rodzaj muzyki, którą chciałaby słuchać podczas tego zabiegu. Tak wygląda wysoka jakość na świecie.
Już jutro odbędą się tu pierwsze takie zabiegi.
Będę miał zaszczyt wspólnie z panem profesorem operować osiem pacjentek, które mamy przygotowane.
Szpital docelowo chce ich robić osiem dziennie, od poniedziałku do piątku, czyli około dwóch tysięcy w skali roku.
Każda inwestycja w szpital kliniczny cieszy władze uczelni.
Dwa miliony złotych do nowego centrum dorzuciły władze powiatu.
Ten szpital praktycznie w całości prawie przyjmuje pacjentki także z powiatu poznańskiego.
Dyrekcja szpitala nie podaje jeszcze całkowitych kosztów inwestycji. Mamy je poznać, gdy skończą się trwające nadal zakupy wyposażenia.
Będą ta, takie fotele wygodne dla pacjentek, które będą mogły oczekiwać przed zabiegiem mhm. i być po zabiegu.
Poza samymi zabiegami w nowo otwartym centrum mają się odbywać szkolenia dla lekarzy. Seweryn Lipoński, Puls Dnia.